No,
Gdzie, panie Waldku, gdzie pan siedział?
Seba, na swoje miejsce wyrzuć!
Wyrzucić!
Kopę, kopę najlepiej, tak jest, kopa. Ta sama pozycja.
Sama pozycja, no.
Ale wykorzystaj to. Wykorzystaj to, jeżeli ty się w takiej grupie spotkałeś, z takimi ludźmi, takimi trenerami, z taką obsadą, ja, fizjoterapeuty, masażysty, nie wiadomo jeszcze kto, to wykorzystaj to dla siebie, bo później, jak przyjdzie koniec, powiesz, a mogłem może, może zamiast tego wolnego dnia mogłem sobie iść potrenować, na przykład na pędki, główki, czy tam wziąć kolegi naszego bramkarza i wiesz co, ja ci powrzucam, czy ja ci postrzelam, czy może jeden na jeden pojedynek, tak? Zrób to dla siebie, daj coś od siebie, powiedz sobie, wiesz co, od dzisiaj zaczynam inne życie sportowe, bo ja chcę z tym górnikiem, im pokażę teraz, tak? Od piątku, jak się w piłkę gra, ale tutaj talent, praca i z głową, panowie, z głową. Tak samo teraz wy jesteście pierwsza liga. To jest wasz cel w tej pierwszej lidze. Jeżeli wy wejdziecie, to was będą wszyscy całować, wszyscy kochać. Całe Zabrze, my wszyscy przyjedziemy do was i będziemy tydzień, tydzień będzie festyn. Tydzień robimy festyn. Bo mówię wam, tak się, tylko to wy się spotykacie raz. Raz w życiu naprawdę taki cel jest w tej chwili. Awans. I ten awans można zrobić. Można. Nic nie jest na siłę, tak jak mówi tu pan Kasprzyk, nic nie jest na siłę, bo piłka to jest naprawdę w drugiej lidze, wiem jak grają w Niemczech, nawet nie masz czasu przyjąć piłkę, bo zaraz idzie. Tak? Jest tak. I dlatego mówię wam, tu jest, to jest zasada. Tu zaczyna się piłka i wtedy wchodzi do nogów. Odtąd.